Stella Domini, Gwiazda Pańska, Ośrodek Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczy z Jarosławia.
Boże, słońce świeci, święte wojsko z nieba leci, głos anielki słychać wszędy, nucący wdzięczne kolendy.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Skarcony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W nocnej szopie narodzony, żuchru za kolebkę dano. Cóż jest czem był otoczony, bydło, pasterze i siano. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Bracia, bracia, prędko wstawajcie i w szybkiej ucieczce ratunku szukajcie. Łuna z nieba wielka bije, niech się chowa ten, kto żyje. Koniec świata pełno będzie, bo aniołów pełno wszędzie.
Nie bój się, nie bój się, Maćku, pastuszku, jakeś ty takie miał Boga służka. Zwiastuję wesołe lata, że się wam Chrystus świata w Betlejem narodził, więc go czym prędzej przywitać bierzcie.
Kuba, Kaźmierz, prędko wstawajcie i wielką nowinę posłuchać chciejcie.
Czy mam ci po głowie dać, że nam nie dasz po nocy spać?
Nowiny swojej trzodzie powiadaj, a do nas teraz już nic nie gadaj.
Bracia, pasterze, proszę was bardzo, takimi wieściami ludzie nie gardzą. Syn Boży się wam narodził, który od grzechów ludzi oswobodzi. Wstawajcie, bo wezmę was za czupryny. Na świat dziś przyszedł Boga Syn jedyny.
Nie krzycz już tyle, otwieram swe oczy. Widzę też łunę, co z nieba blask toczy. I myślę sobie, nie ma na co czekać. Trzeba brać nogi za pas i szybko uciekać.
Słuchaj, co mówię, były tu anioły przecie, kazały powitać zaraz Boże Dziecię. Biegnijmy zatem w Betlejem stronę, by oddać cześć temu, co dziś narodzone.
Skoro tak mówisz, przekonajmy brata i witajmy zaraz Zbawiciela świata. A niebios zastępy niech owiec pilnują i blaskiem niebieskim drogę nam wskazują.
A więc śpieszmy ile sił w nogach, by pokłonić się Synowi Boga. Chodź, chodź,
Jestem z diabłów najgorszy, a dusze uczone z dyplomem zagarniam swoim ogonem. O tak! Rozpuszczam ludzi, schlebiam, psuję, zwabiam w otchłań piekieł i torturuję, torturuję!
Gorszy od was jestem! Słodkim głosem kuszę ludzi, potem w ogniu piekielnym męczę, dolewam oliwy i dręczę! Dręczę! Robię co mogę, czasem coś szepnę do ucha, nie każdy mnie jednak słucha. A marzy mi się, że wszystkie dusze smażę, wieczne ukropie i smolę!
Precz diablęta! Wasze kłótnie tu na nic! Patrzcie, ile dusz do zdobycia przed wami! Zabierzcie się za nie składnie, by zaraz zawarły pakt z diabłem!
Policzmy im grzechy dokładnie, zanim ktoś nas nie dopadnie.
Oj, nie jeden z nich przeklina i Wielki Piątek kiełbaski wcina.
Nie jedna słodka panienka zbyt często w lusterko zerka. Dąsa się, na koleżanki gniewa, starszych nie słucha, na lekcjach ziewa.
O ile niucham się dostanie, będą codziennie jedli w piekle twarde kruchy na śniadanie.
Precz! Zejdźcie mi z drogi i bierzcie diabliki za pas nogi. A każdy z was niech raduje się jak może, bo gwiazda na niebie zwiastuje nam narodzenie Boże.
Dziecię się w Betlejem narodziło, co przynosi światu nadzieję, miłość, a kysz diabły, a kysz!
Radość światu! Bóg się rodzi, by królować na ziemi. Niech w każdym sercu znajdzie swój zakątek. A na ziemi i w niebie śpiewajcie Mu, śpiewajcie Mu.
Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu dzieciątku.
W Betlejem w małej stajence nocą, gdy spał świat cały, Najświętszej Marii Panience narodził się Jezus mały.
Spocznij, Maryjo, mały Jezus śpi, o przyszłych cudach pewnie swoich śni.
Syneczku mój mały, maleńki, uśmiechasz się słodko przez sen. Wśród brudnych ścian biednej stajenki twa wdzięczna twarzyczka mnie śni. Chciałabym dla ciebie, syneczku, piękniejszy, bogatszy mieć dom, bo godzien pałaców królewskich, kto w niebie zostawił swój tron.
Spis ludności to sprawił i nasze ubóstwo, że na świat wydałaś dzisiaj tutaj takie bóstwo.
Lecz ty się nie smucisz, nie płaczesz, uśmiechasz się słodko przez sen, a serce me mocno kołacze, bo nowy zawitał nam dzień.
Zdrzemnij się, Maryjo, wiatr nuci kolendę, zostanę przy żłóbku i czuwać tu będę.
Panu i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Ta wędrówka już się dłuży, Bóg nas ustrzegł dziś od burzy, co zasypać szlaki mogła.
Choć się nawałnica wzmogła.
Ustrzegł nas także od Heroda.
Jego złość czarna broda, wciąż ją widzę przed oczami.
Żądny władzy jest i krwi, z proroctw wszelkich sobie kpi. Chciałby pozbyć się Mesjasza, bo dziecię go przestrasza.
Otoczony w krąg strażami, za nic prawo ma i ludzi. Nie szacunek, lecz strach budzi.
Chodźmy pokłonić się Jezusowi, obiecanemu świata królowi.
Wiemy o tym, złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje.
Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł nam dzisiaj mówił, Chrystus się wam narodził. W Betlejem, nie bardzo podłym mieście. Narodził się w ubóstwie, Pan wszego stworzenia.
Chcąc się dowiedzieć tego poselstwa wesołego, przyszliśmy tutaj skwapliwie, by znaleźć dziecię w żłobie, Maryję z Józefem.
Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Tak.
Mędrcy świata monarchowie poglądają niski, mirrę, kadzidło i złoto włożą do kołyski. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Stało się, co prorocy z dawna powiedzieli.
Kacper, jestem mędrzec, król, daję tobie złota wór, by ludzkie życie odmienić, by życie na ziemi było dobrze.
Przyjmij od Baltazara mirę, żywicą pachnące zioła, żeby chorób nie było na świecie, żeby zdrowie nas nie opuszczało i jak anioł stróż przy nas trwało.
Kadzidło w ofierze przyjmij od Melchiora, na przebłaganie za tych, którym obca pokora, by miłość na zawsze przyszła, a pycha precz odeszła.
W betlejemskiej grocie, w żłóbeczku na sianie i w każdym kościele jest Jego mieszkanie. My więc jak pasterze do Niego idziemy, dziecięcą modlitwę w darze Mu niesiemy.
Prosimy w modlitwie o pokój na świecie, by było szczęśliwe trzecie tysiąclecie.
Ty nieba i zgoda, tebe panowały, Bogocha na Panie Boda mały.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, abyście nam długo żyli, z narodzenia Pana zawsze się cieszyli, o naszych jasełkach rozpowiadali, coście tutaj dzisiaj oglądali. Byście byli wszyscy weseli, jak w niebie anieli, na ten nowy rok.
Gorące, gorące brawa! Stella Domini! Gwiazda Pańska, opracowanie zbiorowe, reżyseria pani Agata Fudali. Na ręce tych wychowawców proszę, zapraszam któregoś z Państwa dyplom.
Proszę pani, o, dla pani dyplom z szerokimi podziękowaniami, a także dla ośrodka całego piękny kalendarz od Urzędu Miasta, traktujący o naszym mieście Jarosławiu, z najlepszymi życzeniami wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję ślicznie. Jeszcze raz gorące brawo, żegnamy się.